Dzień dobry, witam, dziesiąta zero zero, słyszycie mnie Państwo?
Tak, słyszymy.
Dobra, super, super.
Tak, słychać.
E, pierwsza informacja, czyli tak jak poprzednio, ja to wszystko nagrywam, umieszczę w tym kanale takim YouTube, gdzie będzie można sobie z tego skorzystać, jeżeli ktoś dzisiaj na przykład nie widzi, ma kłopoty z internetem, tego typu rzeczy. E, tak jak umawialiśmy się w e, środowisko Moodle, umieściłem informacje e, o wykładach, e, są linki do tych wykładów. Ja jeszcze postaram się dopracować, żeby można było w sposób łatwiejszy korzystać, czyli taki indeks do tego zrobić tematów. Dotychczas wykorzystaliśmy trzy wykłady razem z dzisiejszymi, czyli jak gdyby to jest za trzy tygodnie. Widzicie, że tam na przykład niektóre wykłady są krótsze, no bo czasem tak się zdarzało, że były jakieś godziny, jakieś inne rzeczy i był wykład troszeczkę krótszy, ale jak gdyby te wykłady, które już w tej chwili odbyliśmy, one załatwiają taką strukturę pojedynczych atomów jako cegiełek związków organicznych, czyli hybrydyzacja, e, czyli efekt katenacji, jak to, jak to powiedzmy sobie te tworzą się długie cząsteczki związków organicznych. Następne tematy będą związane już z cząsteczkami, czyli następny wykład efekty związane ze stereochemią. Proszę Państwa, pierwszy, pierwszą rzecz, którą wrzuciłem na następne zajęcia, to jest taki króciutki artykuł, jak się uczyć w systemie zdalnym, co nam przeszkadza w tym systemie zdalnym, jakie efekty takie, które powodują, że to uczenie jest mniej efektywne. I taki tekst, który powinien przemówić też do młodych osób, kawowy Joe. Proszę Państwa, jak ważna jest kawa. Ja sobie tu zrobiłem specjalnie kawę, żeby z Wami wypić w systemie takim dystans, co jest znacznie trudniejsze. I w skrócie mówiąc, co powoduje takie zaburzenia? Okazuje się, że człowiek ewolucyjnie jest przystosowany do takiego działania, że nawet jeżeli rozmawiamy telefonicznie z drugą osobą, to jeżeli mówimy, mówimy i nic nie słyszymy z drugiej strony, to za chwilę następuje taki komunikat. Słyszysz mnie?
Czyli podejrzewamy, że ktoś nas nie słyszy. Potrzebujemy takiego sprzężenia zwrotnego, czyli jak gdyby ja też jak tu mówię, to pytam na początku, czy mnie słyszycie, a po pewnym czasie rośnie we mnie niepokój, że mnie nie słyszycie, mimo że wszyscy powinni mnie tutaj słyszeć. Czyli to się nazywa element taki fatyczny, czyli taką ma nazwę psychologiczną i znacznie nam utrudnia ten kontakt. Czyli wydawałoby się, że wszystko jest ok, wszystko jest w porządku, ten wykład jest taki sam, ale brakuje nam tego kontaktu. Wobec tego trzeba próbować jakoś ten kontakt złapać. To też jest pomysł dla Was, proszę Państwa. Wy jesteście młodzi, to są media takie, z którymi na co dzień macie do czynienia, a może ktoś wymyśli coś takiego, że można by taką wirtualną kawę wypić przez internet i polepszyć to uczenie. To jest pomysł na jakiś startup, na rozwinięcie czegoś nowego. Bo widać, że czasy są takie, że jest konieczność czegoś takiego. Proszę Państwa, wymyślono też takie elementy. Jakie to są elementy? No na przykład ta konwersacja na Moodle. Można na przykład założyć tam grupę dyskusyjną, spotykać się, rozmawiać i tak dalej, prawda? Umówić się wirtualnie, e, czy też nawet w m, takim hard świecie, prawda? Czyli na co dzień. I ten element fatyczny sobie dostarczyć. Czyli to jest pierwsza sprawa. Jeżeli słuchamy tego wykładu, to możemy sobie zrobić chwilę też przerwy, pochodzić i tak dalej, tak żeby on do nas lepiej docierał. Ja wiem, że jest bardzo trudno się skupić na długim wykładzie i proszę Państwa, chemia sobie z tego zdaje sprawę, czyli już lata temu e, badania Amerykańskiego Towarzystwa Chemicznego na przykład wykazały, że student chemii nie jest w stanie dłużej skupić swojej uwagi na takim wykładzie dłużej niż dziesięć minut. Potem, proszę Państwa, następuje zapaść. Nasza uwaga się obniża, przestajemy się tym interesować. Dlaczego to jest takie ważne w przypadku studentów? Bo jeżeli my gdzieś mamy wykład do fachowców, na przykład w, mamy publiczność fachowców, chemików, którzy tym się zajmują, interesują, pasjonują tą działką, to to jest inna publiczność, prawda? To ja słucham każdego słowa wykładowcy, tak mnie ono interesuje. No ale realny świat taki nie jest. W realnym świecie, proszę Państwa, wy macie różne rzeczy, jedni się tym bardziej interesują, drudzy mniej i ta uwaga nam spada, mamy dużo różnych spraw i tak dalej. Więc jeżeli ta uwaga spada, zróbmy sobie chwileczkę przerwy. Proszę Państwa, mamy te materiały, ja też je dostarczyłem, można było je zdownloadować. Róbmy sobie notatki, wydrukujmy to, róbmy notatki z tego wykładu, to co tam jest, to co jest omówione i tak dalej, w jaki sposób. Znajdźmy podobne materiały w internecie, nawet wykład, nawet po angielsku, posłuchajmy, tak żeby mieć more fun, więcej, więcej przyjemności z tego uczenia, tak? Czyli ta dydaktyka to ma być more Fun, więcej zabawy. Wtedy ta nasza wydolność wzrośnie. Bo głównym problemem to jest właśnie to, że pomimo, że ten materiał jakoś on jest, przychodzi do nas, to mamy kłopoty z jego e, przyswojeniem. Czyli ta góra materiału rośnie. Ja specjalnie teraz na następny wykład dałem troszeczkę mniejszą całość. Powtórzmy tą pierwszą. Zamknęliśmy, tak jak powiedziałem, em, tą jedną jak gdyby część poświęconą orbitalom molekula-, molekularnym, ale ge-, generalnie opartym na chemii pojedynczego atomu, prawda? Bo one potem rozrastają się, te orbitale, obejmując nawet całą cząsteczkę, ale oparte są na tym jednym pojedynczym atomie, na jego właściwościach. A teraz powoli będziemy przechodzili do właściwości cząsteczki, by potem na końcu przejść do reaktywności, czyli efektów pomiędzy różnymi cząsteczkami. Jak te atomy porządkują się w postaci pojedynczych cząsteczek i jak to wpływa na reaktywność później ich, prawda? W jakie układy możemy syntezować. Czyli to jest bardzo ważne, żeby wykorzystać, czyli mamy ten jak gdyby olbrzymie utrudnienie w postaci tym distance learning. Z jednej strony to jest olbrzymi kłopot dla nas, prawda? Nie możemy tego wykładu odbyć w sali wykładowej, gdzie mnie by było znacznie łatwiej wykładać, wam by było znacznie łatwiej słuchać, ale znając życie, proszę Państwa, frekwencja na takich wykładach też nie jest rewelacyjna. Czemu? No bo znowu życie dominuje. Pierwsze kilka wykładów ludzie chodzą, potem nagle zaczynają się jakieś kolokwia i tak dalej. No i pod tym naciskiem tego życia codziennego nasze możliwości uczestnictwa jak gdyby maleją, przytłaczają nas inne sprawy i nagle okazuje się, że to nie jest takie ważne, jakoś to się nadrobi. Więc jeżeli kogoś to interesuje, to to też jest szansa, żeby nawet lepiej nauczyć się tego. Bo y, można wykorzystać i podręczniki, to uczenie samodzielne jak gdyby jest bardzo efektywne, ale mówię, wykorzystajmy ten efekt fatyczny. Przeczytajcie sobie ten fragment, to jest fragment zresztą dosyć niedawno e, umieszczony w gazecie i po prostu można przeczytać bardzo, bardzo ciekawe wnioski z tego wyciągając, jak się uczyć, czego nam brakuje, dlaczego są takie kłopoty. Ja tu mówię, komputer milczy, prawda? Do mnie, jakbym mówił w e, eter, tak, nie posiadając żadnego sprzężenia e, zwrotnego. Czyli to by było to, co ja chciałem powiedzieć. Myślę i mam nadzieję, że wszystko przebiega ok. Jeżeli są jakieś kłopoty, to proszę o kontakt. Tak jak zawsze mailowy. Teraz można zabrać głos.
I proszę Państwa, e, cały czas pracujemy. Słucham, czy są jakieś sprawy tutaj? Nie słyszę żadnych takich tutaj wniosków, czyli to, co, to, co jak gdyby podsumowując, można by na przykład utworzyć taką grupę w Moodle dyskusyjną, może to Wam by pomogło, albo podzwonić po kolegach na przykład jak im idzie, Wy też się spotykacie, bo są zajęcia takie prawdziwe, nie tylko te wirtualne, może tam pogadać. Eee, no, potrzebny jest taki element, on napędza to uczenie, prawda? A może Wy coś wymyślicie, w jaki sposób właśnie to e, nauczanie distance learning uczynić takim bardziej efektywnym. E, z mojej strony ja zrobię jeszcze, no może w przyszłym tygodniu, może za dwa tygodnie taki na końcu e, sprawdzian test. On nawet nie będzie przypisany do uczestników, tylko anonimowy, żeby zobaczyć, jak to idzie, czyli jak, jakie wiadomości sobie przyswoiliście. Na razie ich nie ma dużo, stosunkowo łatwo nad tym zapamiętać. Zapanować. Z każdym wykładem, z każdymi zajęciami będzie trudniej. Ta ilość wiedzy będzie narastać. Chemia organiczna jest troszeczkę podobna do matematyki w tym kontekście, że to, że jest jakaś informacja, to nam nic nie daje. My musimy dopiero nabyć pewne umiejętności analizy problemu, żeby umieć to wykorzystać do rozwiązywania realnych problemów, czyli na przykład syntezujmy cząsteczkę leku jakiegoś. Jak to zrobić? To nie jest ważne, że ketony albo aldehydy się tak albo inaczej syntezuje, tylko to obie- obejmuje pewną syntetyczną, potężną wiedzę, która pozwala nam e, zobaczyć, w jaki sposób e, e, konkretną cząsteczkę, która zawiera różne grupy funkcyjne, różne funkcje, mówimy w chemii organicznej, można właśnie tymi metodami otrzymać. Proszę Państwa, jeżeli nie ma dalszych pytań, to kończymy. Jeżeli są, to proszę, czekam jeszcze pół minuty. Można potem się kontaktować i tak dalej. Materiał na przyszły tydzień macie, także wiadomo, co robić. Plus powtórzenie tych pierwszych wykładów, tak żeby to bardzo porządnie opanować. Czyli teraz ten następny wykład, on jest nawet krótszy, ale chodzi o to, żeby cały ten materiał sobie powtórzyć. My mamy to tak rozplanowane, że przez cały semestr nam starczy czasu. Tym bardziej, że no tak bardzo nie wpływają jakieś zaburzenia typu wolne, coś się stanie, bo i tak my możemy sobie ten materiał w domu przez cały tydzień przećwiczyć. Także chodzi o to, jak ktoś taki kurs odbędzie, to ja uważam, że nawet można się lepiej nauczyć chemii organicznej niż z takich wykładów zwyczajnych w sali. Bo możemy sobie, czyli apeluję, zrobić sobie dobrą kawę, o, zrobić sobie dobrą kawę, siąść, posłuchać piętnaście minut, odpocząć, zanotować. Posłuchać piętnaście minut, odpocząć, zanotować. E, jeszcze raz przesłuchać, wrócić do czegoś, jeżeli nie rozumiemy. Przedyskutować tutaj i tak dalej. Macie zajęcia, na zajęciach przedyskutować z prowadzącymi i tak dalej, i tak dalej. Wiele, wiele najróżniejszych możliwości. Widzę, że pytań żadnych nie ma, wobec tego życzę miłego weekendu i spotykamy się za tydzień. Dziękuję bardzo. Tak, wszyscy słyszeli, ok?
Dziękujemy bardzo.
No, czołem.
Ja.
Cześć.
Dziękujemy.
Do widzenia.